Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, pano, Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo. Ja jako osoba, która przez ostatnich wiele lat miałam do czynienia między innymi z osobami starszymi i z rodzinami, gdzie między innymi były osoby starsze, spotykałam się często z taką oto e, sytuacją, że kobiety lub bliskie osoby w rodzinie decydowały się na przejście na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat lub później, w sytuacji, kiedy decydowały się podjąć opiekę nad swoimi bliskimi osobami. Chciałabym spytać, czy były przeprowadzone takie badania lub wyliczenia, o ile wzrośnie tak zwana, wzrosną koszty opieki instytucjonalnej? Bo proszę Państwa, dzisiaj około jeden i pół procent osób w wieku bardzo zaawansowanym, w wieku powyżej osiemdziesiątego roku życia, korzysta z tej opieki, ale w sytuacji, kiedy bliskie osoby, kobiety w wieku sześćdziesięciu lat miały i mają dzisiaj szansę przejść na emeryturę i bezpośrednio opiekować się swoją matką, swoim ojcem, bliską osobą, to bardzo często decydują się na to, gdyż opieka instytucjonalna jest niezwykle droga. To jest od tysiąca ośmiuset do trzech i pół, a nawet czterech tysięcy. Nikt nie mówi o tym, że w sytuacji, kiedy wydłużyło się i wydłuży się kobietom lata pracy o siedem lat, to trzeba, to trzeba stworzyć ogromny zasób opieki instytucjonalnej. D P S-y, opieka paliatywna, a mało tego, bardzo często też te kobiety decydują o tym, żeby sprawować opiekę po prostu nad swoimi wnukami. Warto by było pochylić się i pokazać, jak wielkie to będą koszty dla naszego społeczeństwa. A myślę, że ta właśnie ustawa daje szansę na to, żeby kobieta czy ktoś bliski sam decydował, czy chce przejść na emeryturę, czy chce swoją aktywność w wieku powyżej sześćdziesięciu lat spędzić na przykład i, i sprawować tutaj opiekę nad osobami bliskimi, nad matką, ojcem czy kimś z rodziny. I jeszcze do pana przewodniczącego Petru. Panie przewodniczący, stał się pan specjalistą od budowy cepa. Naprawdę nie trzeba się tym przy każdej wypowiedzi popisywać.
Dziękuję bardzo.